Kochani, kochani, bardzo serdecznie chciałabym Wam podziękować za sezon letni dwa tysiące szesnasty. Było fantastycznie i Wy jesteście cudowni za Waszą pasję i energię. Wielkie dzięki. Dzięki temu będziemy działać na pewno z większą energią i jeszcze mocniej niż dotychczas. Możecie być pewni, że już szykujemy dla Was pewne niespodzianki w kolejnym sezonie i na pewno czymś Was zaskoczymy. Mm. I cóż, życzę Wam e, dużo dystansu w tym nowym roku szkolnym, samych piątek i szóstek i wszystkiego, wszystkiego, e, co najlepsze. Mam nadzieję, że widzimy się za rok i mam dla Was taką małą niespodziankę. Chciałabym Wam przekazać jeszcze trochę tego morskiego szaleństwa, morskiej energii i klimatu wakacyjnego, czyli właśnie tam, ja za chwilę dla Was, żebyście uśmiechnęli się w te pierwsze dni e, nowego sezonu szkolnego. Także moi drodzy, uwaga, specjalnie dla Was obserwujcie! Moi drodzy, chciałam Wam powiedzieć, że to moja pierwsza kąpiel w tym sezonie, specjalnie dla Was. Do zobaczenia, kocham Was i już za Wami tęsknię, biegnę jeszcze raz! Cóż mam powiedzieć, no, wspomnienia z wakacji wracają. Mam nadzieję, że Wasze wspomnienia też wracają. Do zobaczenia.